Wrocław Jagiellończyka, mała kawiarenka NIHILNOVI, kawa americano. Jest piękna, słoneczna pogoda. Na ulicy Henryka Pobożnego kupiłem pyszne ciasto, bułkę, torcik drożdżowe z serem i owocami. Ponieważ ciasto jest jeszcze ciepłe, więc postanowiłem się zatrzymać przed kawiarenką, w kawiarence NIHILNOVI, napić się kawy i zjeść kawałek ciasta, póki jest jeszcze ciepłe. Przed chwilą było gorące. W oddali ulica Traugutta, za nią ulice rejonu Słowiańskiej, Henryka Pobożnego, Jedności Narodowej, Traugutta. Coraz częściej w tych okolicach przed małymi sklepami, piekarniami można spotkać wystawione na chodnik, chodnik krzesełka, stołeczki i można po kupnie czegoś w takim lokalu usiąść, zamówić kawę, no i nacieszyć się letnią jeszcze temperaturą.
Do domu. No ja już mam pięć rzeczy w domu.
Nie wiem właśnie, to co?
No nie, no zobaczymy, może więcej jest.